Dzień po tym, jak wrzuciłem teoretycznie ostatni odcinek z modów do sprunków, pojawiło się dziesięć kolejnych modów do sprunków. Więc przyrzekam, obiecuję, to jest ostatni odcinek, w którym testujemy mody, okej? Przyrzekam. Proszę, uwierzcie mi! Nasz pierwszy kandydat i z tymi sprunkami jest coś nie tak. Już nie mówię o fakcie, że cały ekran jest jakoś dziwnie rozciągnięty, ale o fakcie, że coś dziwnie im się z oczu patrzy. Więc uwaga. Okej. Okej. Dziwne, ale nie jest źle, moi drodzy. Nie jest źle. Może design postaci dwa na dziesięć, ale jest nowa muzyka, więc nie pozostało nam nic innego, jak przetestować ko-, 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 kolejne. Tu nie ma jednej postaci, co jest dziwne. E, mamy czapkę Arbis, okej. Robi się dziwnie, ale jest stabilnie póki co. Coś by się z tego dało, słuchajcie, wyciągnąć. Coś na pewno by się dało wyciągnąć, ale nas interesują dwie... Dwie rzeczy. No właśnie. To, co tygryski lubią najbardziej, a przynajmniej to, co wy lubicie najbardziej, bo po czasie oglądania poprzedniego odcinka widzę, że większość osób to ogląda właśnie tą dziwną, mroczną stronę. Więc proszę bardzo. Okej. Okej. Hej, to... To wygląda dobrze. To wygląda... To wygląda dobrze. I, i, i brzmi dobrze. Okej. Okej. Co z pozostałymi? Okej, ten mod jest shitpostem, ale powiem wam, że daje radę. Czym są te dwa guziczki tutaj? E...
Book smart, I'm money smart, makes me more intelligent. Call me Mister Rock Festival. I got hella bands, shorty cute, and her circle too. Told her get a friend, she gon' make me slide.
Okej. <laughs> A czym jest to? Jeśli zaczęliśmy z tak grubej rury, to ja nie wiem, jak to przebijemy, słuchajcie. Ten mod nazywa się Sprazki. Widzę łóżka, widzę łóżka. E... Więc dźwięki możemy skipnąć, myślę. Chciałbym zobaczyć... Chwila. Steve? Zombie? Creeper? Alex? E... Czymkolwiek to jest? Was chyba nie koj... To jest Naruto? Okej. Czy powinienem rozpoznawać jeszcze kolejne postacie?
Tego kojarzę, on jest z tego Mascot Horror, nie pamiętam, jak się ta gierka nazywała, ale wy pewnie kojarzycie. Eee, bomba? Komputerek? Eee, nocny kot? Uuu, jaka trwała. Rodem z normalnie z osiemdziesiątów się urwała ta pani, ale okej. Um, czy to nadal jest nasz Steve? A powiedzmy, ale tutaj chyba mamy tylko kolorki zmienione, nic więcej. To nie wygląda, jakby coś tu było dalej zrobione. Myślę, że pierwszy mod cały czas prowadzi, ale mamy moda Garten of Banban. <laughs> Więc nie wróżę sukcesów. Um, okej. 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 Garten of Banban. Chcieliśmy Garten of Banban? Mamy Garten of Banban. Powiem wam, jakościowo myślę, że dorównuje oryginałowi. Co najmniej dorównuje oryginałowi, jako że Garten of Banban to jest najlepsza gra na świecie. Jak wiecie, publicznie wszystkim mówię, jakim to ja jestem fanem Garten of Banban. Garten of Banban najlepszą grą, jaka istnieje we wszechświecie, więc uważam, że ten mod jest równie dobry. Co najmniej. Sprun by Kiwi. A to mi nie wy... <laughs> Okej, to mi wygląda na sprunki, które nie piły wystarczająco dużo mleka, kiedy były małe. Ewentualnie sprunki z outletu, moi drodzy, sprunki z AliExpress. I podejrzewam, że straszna wersja będzie dokładnie taka sama, prawda? A tak, to się po prostu filtr TikTokowy z przesunięciem oczu nałożył, no i zapomniał go wyłączyć, no zdarza się, zdarza się. Przejdźmy dalej. Okej, bardzo zaciekawiły mnie te sprunki Among Us, ale problem jest taki, że kosztuje to osiemdziesiąt centów i każe nam ściągnąć jakiegoś zipa, a cała reszta sprunków działa w przeglądarce i nie potrzebuje niczego ściągać, więc... Mm, wolę mieć moje wirusy na komputerze za darmo, nie musieć za nie płacić osiemdziesiąt centów, okej? Kolejny mod, sprunki but very good. Ciekawe, co to może oznaczać, proszę bardzo. E... Okej? Czy to są sprunki wersja H D? Sprunki wersja postarana? Moi drodzy, sprunki wersja postarana. Czy mi się wydaje, czy one są jakieś takie podcieniowane, czy coś? Muzyczka jest ta sama. Wyglądają delikatnie bardziej H D. Zobaczmy, czy to się utrzyma dalej. Ojej, coś tu się... Coś tu się zaczyna dziwnego dziać z nimi. To słoneczko zdecydowanie nie powinno tak wyglądać. <laughs> Okej, dobra. Postarane było na dwie pierwsze postacie i, i to tyle. A sprunkiewicze?
Okej, chyba coś jest zmienione z nimi, ale... Ee, mało sprunkastyczne, a jak jest mało sprunkastyczne, to moi drodzy, e, decyzja może być tylko jedna. Nasz pierwszy mod w odcinku cały czas wygrywa. Aha, okej, w ten sposób. Um, um, um. Okej, okej. Okej. Mamy Kerfusia. Mamy Kerfusia, moi drodzy, w stroju Catmaid. Mamy Catboya z... Kto mu biednemu co w oczy zrobił? Chwila powoli, bo tu się dzieje za dużo. Um. Muzyka dla moich uszu. Mógłbym to słuchać zapętlone na dziesięć godzin, moi drodzy. Doskonałe. Kontencik, moi drodzy. Kontencik. Tym panom może podziękujemy. Um. Okej. Um. Posłuchajcie, jak to się pięknie komponuje z dźwiękiem bicza. Cudowne. Um. Okej, ładowanko. Drzewo zostało ścięte. Shiny baldness. Świecąca łysina. Okej. Okej. Pozwólcie, że się nie będę odzywał i po prostu dam wam doświadczyć tego, co ja tutaj słyszę, nagrywając to.
Back it up. Back, back it up. Back, back, back it up.
Ladies, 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 ladies,
Back, back it up. Back, back, back it up. Back, back it up. Back, back,
Mhm.
ladies,
Mhm.
back, back it up.
ladies, ladies, ladies,
Back, back, back it up. Back, back it up.
Mhm. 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 Sneaky snitch. Mhm. Wstawcie tutaj dowolny komentarz, jaki macie dotyczący tego moda, a ja wam tylko odpowiem. Tak. Czym jest dwa? To tu była jeszcze ukryta warstwa? <gasps> To tu jeszcze. A... Moi drodzy, Nightcore version. Pozwólcie, że... Pozwólcie, że szybciutko...
Let me just...
Granddad!
Um, let me just... Let me just... Let me... Let me just... Let me just... Um... Ja już straciłem wszelkie nadzieje na znalezienie dobrych sprunków, więc po prostu miejmy to z głowy, okej? Um, to jest ten sam dźwięk, prawda? Wszystko brzmi tak samo, tylko jest troszkę śmieszniejsze. Może wy, przyjaciele, macie dla mnie coś nowego niż... A to, że kursor jest Nintendo D S? Dobra, coś tu się na pewno złego wydarzyło. Zaraz zobaczmy. E, nasz ziomeczek ma małego ziomeczka. Um, okej. Nasz ziomeczek e, ma problemy z geometrią. Nasz ziomeczek ma również problemy z geometrią. Jestem, moi drodzy, zmęczony. Ja nie wiem. Ja, ja nawet jakbym chciał, mi już chyba wystarczy tych sprunków. Ja już, ja już nie potrzebuję. Przeszedł mi ten hype. Kolejny mod. Proszę bardzo, mamy zielonego ludzika. Jest coś innego, ale chyba nie wystarczająco innego? Um, a ten mod w ogóle wygląda, jakby był normalny. Czy... Czy coś tu się... To jest... Czemu tu jest... Czemu tu jest, są zwykłe sprunki wrzucone? Co, co to? O co? O... Przecież to jest... To nie jest to samo! Co tu się wydarzy? Chwila. Rozumiem, mroczna wersja została naprawiona. Zobaczcie, oni wszyscy są uśmiechnięci, jak ma- mieli jakieś e, dziury w ciele czy coś, to wszystko jest, zobaczcie, zabandażowane, wszystko jest w porządku, słoneczko się uśmiecha, wszystko jest pozytywnie, zobaczcie, wszystko jest jak najlepiej. To jest jakiś pomysł. To jest jakiś pomysł. Chwila. A czy to są... Czy to są te maskotki z tego, z tej bajki, Elmo i, i tak dalej? To są mapety, tak? Chwila, ale jest też ziomeczek z Robloxa? Czy to jest jakiś, czy to jest jakiś mod w Robloxie, o którym nie wiem? To jest prawdopodobnie mod w Robloxie, o którym nie wiem, prawda? Chwila. To już jest coś zupełnie innego, prawda? Czy to jest... Czy to są nadal sprunki? Czy to jest nadal Incredibox? Okej. To wygląda super H D. Ok. Ej! Wow!
Ej, ej. Ja chcę zobaczyć pozostałe, poczekajcie. To mi się podoba, słuchajcie. Oj, to mi się podoba. Okej. Brzmi jak muzyka z reklamy jakiegoś leku czy coś. A co nie zmienia faktu, że brzmi to dobrze. To teraz dla odmiany jeszcze pozostałe. Proszę bardzo. Kto jest zimny, nosi szalik i ma rogi? Renifer? Nie? Eee, bałwan? Nie? Chwila. Chwila. Reindeer. Może William? Może trzeba napisać W, I, L, I, A, M. He? Mamy to. Um, a, mamy wygranego. Trzeba było poczekać na sam koniec odcinka, żeby znaleźć wygranego. To nawet nie wiem, czy to jest mod, to jest... To, to jest cała oddzielna gra. What? Okej. Okej. Zobaczmy pozostałe. Pyk, pyk, pyk. Okej. A co z resztą? Tu jest, zobaczcie, jakaś połamana. Okej, z tego raczej już nic nie wyjdzie. Trzeba by to dobrze pomieszać, ale słuchajcie. Abgerni to się nazywa? Mamy wygranego. Niech to będzie nasz finalny mod do sprunków, ok? Albo raczej mod do Incredibox. Tak, wiem, że Incredibox, że sprunki to już jest mod do Incredibox. Wiecie, o co mi chodzi, skrót myślowy i tak dalej. Nie nagrywam nigdy więcej sprunków, nigdy więcej kolejnego odcinka z kolejnych modów. Chyba że jutro znowu pojawi się dwadzieścia kolejnych. Cześć.